Nigdy nie myślałam, że to powiem, ale mam stres. <laughs> Witajcie kochani, pierwszy raz po dłuższej przerwie. Nie było mnie tutaj jakieś cztery pięć miesięcy. No, trochę mnie nie było. I też jakby w międzyczasie ja poinformowałam was na Instagramie, że nie wiem tak naprawdę, co się wydarzy, ponieważ moje życie się zmieniło diametralnie. Zacznijmy od <laughs> tego, że co widzicie na pierwszy rzut oka, czyli od moich włosów. To jest efekt zmiany takiej całkiem niedawnej, kiedy postanowiłam, że właśnie pora na wprowadzenie jakiejś takiej, takiego powiewu świeżości. I dlatego właśnie zdecydowałam się na drastyczne skrócenie włosów i myślę, że bardzo mi to posłużyło, jest mi bardzo wygodnie. Bardzo się cieszę z tego, jak te włosy wyglądają. No, ale może teraz przejdziemy już tak bardziej do konkretów. Postaram się wam chronologicznie opowiedzieć, dlaczego mnie nie było tak długo, co się stało i co miało na to wpływ. Jak widzicie, nie zmieniło się to, że dalej jestem w Irlandii. Nigdzie się nie <laughs> wybieram, jeżeli o to miejsce chodzi. Tutaj tak jakby zapuściłam korzenie już na dobre i no na razie tak zostanie. Jak pamiętacie, w zeszłym roku, ponad rok temu, yy, zaręczyłam się i planowaliśmy ślub w tym roku. Yy, wszystko było już tak naprawdę mniej więcej dopięte, tam wiecie, brakowało jakichś szczegółów, ale to naprawdę już były takie pikusie, te najgrubsze rzeczy były dopięte. No i na, jakby zaraz po mojej przeprowadzce wszystko w ogóle super się układało, jak widzieliście, ja byłam bardzo zadowolona. E, Nagrywałam dla was filmy tak jak zawsze, pracowałam sobie zdalnie, wszystko było super. No i spotkała nas w miarę szybko niespodzianka, bardzo miła niespodzianka, ponieważ okazało się, że jestem w ciąży. I jakby to w żaden <laughs> sposób nie zmieniło żadnych naszych planów w żadnym zakresie, bo dalej wiedzieliśmy, że jakby to wszystko składa się w jedną całość, my chcieliśmy, to nie jest tak, że to była ciąża nieplanowana. Co prawda powiem wam szczerze, że ja byłam bardzo miło zaskoczona, że wydarzyło się to tak szybko, jako że miałam gdzieś tam z tyłu głowy fakt, że no w moim wieku już może to nie być takie łatwe, dodatkowo osoby z moją wagą też mają jakieś tam trudności właśnie, więc wiecie, no kilka takich czynników, które mm, no mogły świadczyć o tym, że to nie będzie aż takie proste, dlatego właśnie tak <laughs> bardzo się zaskoczyłam, że udało się tak szybko i, i oboje um, byliśmy z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwi. Też jakby mniej więcej w tym <laughs> samym okresie zaczęło być na świecie tak nieciekawie, wybuchła pandemia e, i my zaczęliśmy myśleć o tym, że właśnie może być tak, że do naszego ślubu nie dojdzie albo że nie będziemy mogli go zrealizować w Polsce, tak jak planowaliśmy z całym weselem i z tym wszystkim, tylko po prostu no będziemy musieli albo to przełożyć, albo jakoś inaczej zorganizować. Nie był to dla nas problem w żadnym wymiarze, dlatego że jakoś tak po prostu stwierdziliśmy, że w związku z tym, że, że, że będzie dziecko, też inaczej to sobie wszystko poukładaliśmy. Ja wiem, że są pary, które planują to bardzo, bardzo długo i dla nich to był jakiś tam dramat i jakiś tam większy problem. My sobie to po prostu troszeczkę inaczej poukładaliśmy i stwierdziliśmy, że albo no zobaczymy, że albo jeżeli się nie będzie dało, to zrobimy coś tutaj, albo jeżeli nie, to przełożymy. Jakby na tym etapie czekaliśmy, jak się sytuacja rozwinie, ale dalej wszystko było, wszystko było dobrze. Ja troszeczkę jakby pierwszy trymestr miałam taki, no jak to pierwszy trymestr, <laughs> po prostu nudności i tyle, ale nic większego się nie działo, wszystko było okej. Natomiast po jakimś czasie, no niestety tutaj pojawiła się druga niespodzianka i już ta niespodzianka nie była miła. W zasadzie stosunkowo nagle mój narzeczony zaczął się bardzo, bardzo źle czuć i stan jego zdrowia pogarszał się tak w zasadzie y, dosyć szybko. W związku z tym, że, że pandemia była już tak naprawdę w szczycie, też dostęp do tej służby zdrowia był troszeczkę inny niż, niż normalnie i um, był problem z tym, żeby się dowiedzieć, co się dzieje. My na początku myśleliśmy, że to po prostu jest jakaś tam e, silna infekcja, y, zatok czy, czy coś takiego, no ale tak <laughs> naprawdę sprawa się pogarszała cały czas, nie było żadnej poprawy i ostatecznie jakby wylądował na, na, na ostrym dyżurze, na, na emergency po prostu. I tam został przyjęty do szpitala na badania. Nawet jeszcze teraz, jak tak sobie to wspominam, to to nie jest najłatwiejsza <laughs> sprawa dla mnie. Po dwudziestu czterech godzinach około został zdiagnozowany i to, co my usłyszeliśmy, to po prostu ja bym się tego w najgorszych koszmarach nie spodziewała. Dlatego, że okazało się, że została u niego zdiagnozowana bardzo agresywna i bardzo rzadka białaczka, czyli generalnie rak krwi. W tym momencie jakby mój świat się totalnie zatrzymał. Ja, no, <laughs> wyobraźcie sobie jakby moją sytuację, gdzie tutaj takie plany, dziecko w drodze i dzieje się coś takiego. No, pierwszy tydzień był dramatyczny, nie mogłam spać, nie mogłam jeść. No, sami sobie możecie to wyobrazić. Było bardzo, bardzo ciężko i właśnie wtedy pomyślałam, że jeżeli chodzi o moją działalność w sieci, to nie ma na ten moment sensu, bo ja nie jestem w stanie wykrzesać z siebie jakiejś super, hiper pozytywnej energii, którą zawsze starałam się was obdarzać, a nie chciałam też na tym etapie po prostu opowiadać o takich rzeczach i sami nie wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzimy.
Więc na tym etapie zdecydowałam, że właśnie opublikuję ten wpis, żeby nie było tak, że znikam bez słowa. To było maks, co byłam na tym etapie w stanie wam powiedzieć, bo nie wiedziałam, co będzie dalej i po prostu tak zdecydowałam. Na szczęście y, okazało się, że po pierwsze oboje jesteśmy dużo silniejsi niż nam się wydawało. Mamy y, cudowne wsparcie w rodzinie i w przyjaciołach, bo bez nich też wiem, że, że nie dalibyśmy sobie rady. Więc jestem za to ogromnie wdzięczna i też bardzo tak naprawdę na tym etapie już jestem wdzięczna wam, bo w momencie opublikowania wpisu, jak i też potem przez te wszystkie tygodnie, tak naprawdę na początku częściej, potem trochę rzadziej, ale cały czas jeszcze do tego momentu to trwa, że ktoś do mnie pisał, że tęsknicie, że trzymacie za mnie kciuki, że na pewno wszystko się poukłada i to było naprawdę bardzo dużo. To nie są dla mnie tylko czcze słowa, to nie jest tak, że chcę wam to powiedzieć, bo wydaje mi się, że chcecie to usłyszeć. To jest po prostu to, co ja w tym momencie myślę i czuję. I to mi też dawało bardzo dużą siłę przez te wszystkie tygodnie, kiedy to wszystko się działo, kiedy mój narzeczony był w szpitalu. Sytuacja była <laughs> dodatkowo trudna o tyle, że po raz kolejny, powtórzę to, szczyt pandemii. Nie ma odwiedzin w szpitalu. My nie mogliśmy się widywać, ja nie mogłam do niego jeździć, więc wiecie, ciąża, hormony, do tego zamknięcie totalne. No, możecie sobie tylko wyobrazić, jak to wyglądało, ale postanowiłam um, tak bardzo mocno zaprzeć się w sobie, bo, bo miałam dodatkową motywację w postaci tego, że e, wiedziałam, że, że, że jest dziecko, że będzie dziecko i um, muszę jak najwięcej temu dziecku też y, oddać z siebie i zadbać o to, żeby ono było spokojne, zdrowe i szczęśliwe, jak się urodzi, tak? Tak więc e, ja się po prostu bardzo mocno zaparłam i postanowiłam walczyć i już bardzo szybko na, na jakimś tam etapie pojawiły się um, takie bardzo mocne postanowienia tylko i wyłącznie pozytywnych myśli. Um, Na szczęście z dnia na dzień coraz bardziej mieliśmy ku temu powody, dlatego że było widać, że ta terapia po prostu działa. Jeżeli chodzi o leczenie tutaj w Irlandii, to naprawdę <laughs> byliśmy pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem, bo zarówno diagnoza bardzo skomplikowana mimo wszystko nastąpiła bardzo szybko, bo tak jak wam mówiłam, w przeciągu dwudziestu czterech godzin już wiedzieliśmy, co to jest. Dodatkowo ten sam proces leczenia też był bardzo taki na wysokim poziomie i też obsługa tutaj i cała służba zdrowia jest naprawdę super. Tak więc z dnia na dzień było widać postępy. Na szczęście okazało się, że były jakieś tam przerwy i że Wypuszczali go na troszeczkę do domu, więc mogliśmy tam spędzić na przykład dwa czy trzy dni razem i jakoś to szło i dawało to nam obojgu siłę do, do walki dalej. Na tym etapie już też wiedzieliśmy, że ślub, nasz ślub w tym momencie, w tym roku się nie odbędzie. Po prostu stwierdziliśmy, że musimy się skupić na innych rzeczach, na tym, żeby mój narzeczony wyzdrowiał, żeby dziecko urodziło się zdrowe, żebyśmy to sobie wszystko poukładali i wtedy po prostu coś zorganizujemy. <laughs> Jeszcze nie wiemy, kiedy to będzie, ale zobaczymy. Teraz jesteśmy tak naprawdę na takim etapie, że w tym tygodniu otrzymaliśmy informację, że wróciły trzy z czterech wyników badań. On miał tam robione różne testy. Te wyniki, które wróciły, świadczą o tym, że jest już w pełnej remisji, czyli że choroba się cofnęła, już jej nie ma i jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi, nawet chyba nie muszę wam mówić. Czekamy jeszcze na ten czwarty, ma-, mamy nadzieję po prostu, że, że będzie takim, wiecie, przypieczętowaniem tej, tej diagnozy i taką kropeczką nad i, ale generalnie już jakby wracamy do normalności, do normalnego życia. Um, tyle, na ile oczywiście się da w obecnej sytuacji, bo cały czas wiecie, jak, jak, jak sytuacja na świecie wygląda. Niemniej jednak teraz szykujemy się na przyjście na świat naszego syna, który urodzi się już całkiem <laughs> niedługo, dlatego że no, jak tu możecie widzieć, to już zresztą może tak, tutaj wam wkleję zdjęcie, zobaczycie, jak to na chwilę obecną <laughs> wygląda u mnie, jeżeli chodzi o, o rozwój ciąży. Jest ona dosyć zaawansowana. Ja od razu wam powiem, że nie będę publikowała ym, zdjęć dziecka. Taką decyzję tak naprawdę podjęłam od razu w dniu, kiedy dowiedziałam się, że, że jestem w ciąży i nawet chyba jeszcze wcześniej. Tak więc nie, nie, nie będziemy tego robić po prostu. Niemniej jednak tego wszystkiego się nie uniknie, bo to będzie teraz ogromna część mojego życia. Ja chciałabym wrócić. Nie wiem, w jakim zakresie będę mogła to zrobić, bo nie wiem, na, na ile warunki teraz mi na to pozwolą, na ile to wszystko się, wiecie, poukłada. Natomiast bardzo się za wami <laughs> stęskniłam i bardzo mi brakowało tego wszystkiego już pod sam koniec. Teraz ostatnio coraz częściej myślałam właśnie o tym i dlatego tak, jak już wiedziałam, że już wszystko jest okej, że już te wyniki są w porządku, to wiedziałam, że po prostu usiądę i um, nagram wam film i opowiem o tym wszystkim, co się stało, bo tak jak mówiłam wcześniej, otrzymałam od was naprawdę bardzo, bardzo dużo wsparcia i jestem wam bardzo wdzięczna. To, co chciałabym wam przekazać jako może taki trochę morał z tej historii, to na pewno to, że y, takie historie bardzo mocno przewartościowują życie i priorytety bardzo mocno się zmieniają w czymś tak, po czymś takim.
Dodatkowo jakby badania są bardzo istotne, bo na tej takiej zwykłej, rutynowej morfologii właśnie może być wykryte, że coś złego dzieje się, dzieje się w organizmie, nawet na bardzo wczesnym etapie i morfologia to jest jedno, dodatkowo wiecie, też dla mnie w tym momencie, jako że, że, że jestem w ciąży, dodatkowo te wszystkie badania typowo kobiece, ginekologiczne, cytologię, badanie piersi i tak dalej, też będę chyba wam teraz <laughs> powtarzać cały czas, jak bardzo jest to istotne. Nigdy się w te tematy aż tak bardzo mocno nie zagłębiałam, pomimo że zawsze tak uważałam, to jednak teraz, jako że bardziej mnie to dotyczy, tak mi się wydaje, chyba po prostu częściej będę wam o tym wspominać. Drugi natomiast najważniejszy morał dla mnie to jest to, że przekonałam się, jak wspaniałych i cudownych ludzi mam dookoła siebie, którzy dali mi niesamowitą siłę. I mam tutaj na myśli zarówno rodzinę, jak i przyjaciół, jak i właśnie was, bo te wszystkie wiadomości pokazały mi, bo kiedyś tak sobie myślałam, że w sumie jakbym na jakimś etapie zniknęła, to nawet nikt by nie zauważył, <laughs> natomiast tutaj to, to co się działo, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Tak więc jestem wam naprawdę bardzo wdzięczna za każde wsparcie, za każdą wiadomość i za każdy komentarz. Przepraszam, jeżeli wam nie odpisywałam. Na jakimś etapie w ogóle nie, nie, nie czułam się na siłach, potem starałam się odpisywać na, na te prywatne wiadomości, które dostawałam i wydaje mi się, że całkiem nieźle mi szło. Tak więc jeżeli jeszcze ktoś nie otrzymał ode mnie podziękowań, to tutaj z tego miejsca serdecznie jeszcze raz dziękuję. No i mam nadzieję, że wracamy na dobre tory. Tematyka myślę, że będzie bardzo szeroka. Nie, nie będę zmieniała jakoś <laughs> mocno tematyki kanału. Będzie się działo to, co się działo do tej pory. Tak naprawdę będę wam pokazywała to, co mnie interesuje w życiu i to, co mnie zajmuje w życiu, więc y, może będą to w tym momencie inne rzeczy, jako że życie się zmienia, ale myślę, że te rzeczy, które już się <laughs> pojawiały, czyli chociażby make-up, który pierwszy raz od bardzo dawna zrobiłam sobie taki mocny, ja już nie mogę się do siebie <laughs> przyzwyczaić, um, też na pewno na kanale będzie, tak więc tutaj nie zmieniamy dramatycznie ym, tematyki, ale na pewno będą się pojawiały też nowe rzeczy. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję za wsparcie, dziękuję za, za wszystkie miłe wiadomości. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!